To są moje predykcje na dzisiejsze mecze. Pamiętaj, by oglądać do końca i dołącz na mojego Discorda po więcej. Wolfsburg kontra Bayer Leverkusen, gdzie uważam, że Leverkusen wygra lub zremisuje. Leverkusen jest w dobrej formie, co pokazało ostatnie kilka meczy. Grają ofensywnie, przy czym strzelają dużo bramek, których Wolfsburg traci dużo i to zawsze Leverkusen dominuje w meczach bezpośrednich. Newcastle kontra Manchester City, gdzie uważam, że w meczu będą dwa gole i City strzeli przynajmniej jednego. City w każdym meczu znajduje drogę do strzelenia bramki. Z obecną formą Haalanda powinno to być bardzo proste. W meczach bezpośrednich zawsze wpada dużo bramek i tym razem nie powinno być inaczej. Przed ostatnią predykcją pamiętaj, aby wbić na naszego Discorda, link znajdziesz w moim bio. Napoli kontra Atalanta, gdzie uważam, że Napoli wygra lub zremisuje. Atalanta gra tragicznie w tym sezonie, przy czym Napoli potrafi pokazać klasę. Spotkanie rozgrywane na własnym terenie jest dodatkową przewagą dla Napoli i nie powinno być w tym meczu żadnych zaskoczeń.